Seria filmów PowerMe tworzona jest we współpracy z marką Health Labs Care, producentem suplementów diety tworzonych z myślą o potrzebach nowoczesnych kobiet. Treningi z tego cyklu zadbają o Twoje ciało i umysł. Korzystam z produktów Health Labs Care już od dłuższego czasu, a niedawno do mojej suplementacji dołączyłam GlowMe. GlowMe to skoncentrowany koktajl składników aktywnych oraz witamin zawierający aż pięć gramów kolagenu. Po GlowMe moja skóra jest bardziej nawilżona i świetlista. Jeśli Ty także chcesz sprawdzić działanie suplementów Health Labs Care, mam dla Ciebie zniżkę na cały asortyment. Szczegóły znajdziesz w opisie filmu.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, to Ola Żelazo. Zobaczcie, co dzisiaj będziemy używać. Dzisiaj będziemy używać mini band, także przygotujcie taśmy, przygotujcie gumy, ale jeśli ich nie macie, to ten trening też będzie doskonały dla naszych ud, dla naszych pośladków, dla brzucha. Będzie po prostu dobra zabawa pilatesowa. No, taśmy, maty, nasze ciała, uśmiechy. Lecimy, chodźcie. Na sam początek odłożymy maty, przejdziemy do klęku podpartego, tak żeby nadgarstki znalazły się pod barkami, kolana pod biodrami i zaczniemy od takich ruchów delikatnie opuszczamy biodra napięte i wracamy do klęku podpartego. W tym ćwiczeniu chcę, żebyście już zaczęli wydłużać plecy, podciągnijcie pępek do kręgosłupa, żeby nasze dolne plecy były chronione właśnie przez mięśnie brzucha i rozgrzewamy ciało, szykujemy się do naszych dzisiejszych ćwiczeń. Jeszcze dwa powtórzenia. Mhm. Wróć do klęku podpartego i wykonaj kilka takich ruchów całym tułowiem, wykonując kocie grzbiety i wklęsłe plecy, żeby rozruszać nasz kręgosłup, żeby uelastycznić ca- całe ciało i przygotować do tych przyjemności, które przed nami właśnie z taśmą. Zmieniamy kierunek, druga strona. Miękkie ciało, jak najobszerniej. Tutaj nie boimy się tych ruchów, a wprost przeciwnie, przyjmujemy je wszystkie z otwartymi ramionami. Wróć do klęku podpartego, pozycja kręgosłupa neutralna. Wyprostuj prawą nogę, wyprostuj lewą nogę. Zostajemy w pozycji deski i teraz będziemy zbliżać kolana do maty i prostujemy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze chwila. Aktywujemy mięśnie brzucha, szykujemy się do, no, do tego, żeby ten brzuch dzisiaj fajnie popracował. Ostatnie dwa powtórzenia.
I dwa. Wróć do klęku podpartego. Teraz wyciągnij prawą nogę i zrób kilka krążeń stawami skokowymi w jedną stronę. I uwaga, zmiana kierunku, druga strona. Ok, opuść kolano, to samo druga noga. Wyciągnij nogę, ale nie podnoś biodra i krążymy stawem skokowym w jedną stronę. Jak najobszerniej rozgrzewamy całe ciało i w drugą stronę. Doskonale. Jeszcze dwa takie krążenia. Wróć do klęku podpartego i jeszcze raz wyprostujemy prawą nogę, lewą nogę. I teraz unieś prawą nogę tak, żeby znalazła się na wysokości biodra. Mhm. Utrzymaj parę chwil, wyciągnij mocno palce i opuść stopę. Druga noga to samo. Przenosimy ciężar ciała na nogę postawną, na, ob- na obie dłonie i wyciągamy mocno palce stóp do tyłu. Wydłużamy się, nasze nogi robią się smukłe, nasze pośladki jędrne. Ach, lubimy to. Teraz jeszcze raz prawa noga do góry, wyciągnij palec i przenieś prawą stopę do przodu, do takiego szerokiego wypadu. Troszeczkę się pokołyszemy przód, tył. Mm, biodra niech się uelastycznią, rozluźnią, rozciągną. Zatrzymaj się w pozycji środkowej. Z wdechem unieś ramię do góry, to ramię, które jest bliżej nogi zgiętej, i z wydechem zanurkuj dłonią pod siebie, szurając dłonią po udzie nogi przedniej. I powtórzymy parę razy. Wdech, ramię do góry, z wydechem nurkujemy i szorujemy po udzie. I jeszcze raz wdech i wydech. I ostatnie powtórzenie. Wdech i nurkujemy. Z wdechem jeszcze raz wyciągnij ramię, połóż dłoń przy stopie, wróć do pozycji deski i wyciągnij biodra do psa z głową w dół. Rozciągnij kręgosłup, zbliżaj pięty do maty, rozciągnij plecy, uda, pośladki i z wydechem rolującym ruchem wracamy do deski. Mhm, ustawiamy się, stabilizujemy i unosimy lewą nogę do góry na wysokości biodra. Podciągamy palce, żeby palce nas jeszcze mocniej wyciągnęły. Bierzemy wdech i z wydechem odstawiamy stopę przy zewnętrznej dłoni. I powtarzamy ćwiczenie. Z wdechem unosimy ramię do góry, łagodny skręt. Z wydechem nurkujemy pod siebie i szorujemy po udzie.
Mamy to, to powtarzamy parę razy, rozgrzewamy nasze ciało, przygotowujemy do ćwiczeń z gumą, ale jeśli nie ma gumy, to w niczym nie przeszkadza, żeby ten trening zrobić, bo on będzie cały czas taki fajny, ciekawy. I całe ciało ładnie popracuje. I wydech, i ostatnie powtórzenie. Wyciągnij ramię, przejedź dłonią po udzie. Jeszcze raz wyciągnij do góry, zrób skręt taki, żeby dolna część klatki piersiowej też spojrzała na sufit. Opuść dłoń, przejdź do pozycji deski i wyciągnij biodra do tyłu i do góry, do pozycji psa z głową w dół. Weź głęboki wdech i wydech. I z wdechem spójrz na dłonie, przejdź stopami do przodu, usiądź i bierzemy naszą taśmę, nasz miniband. Zakładamy tak, żeby guma znalazła się nad kolanami. Przechodzimy jeszcze raz do klęku podpartego. Mhm. Wyciągnij prawą nogę do tyłu i zaczniemy unosić nogę. Pamiętajcie, jak nie mamy taśmy, to również te ćwiczenia pięknie zaangażują nasze mięśnie. Ma-, y, mini band powoduje, że, że to są takie trudniejsze troszkę warianty, które mocniej zaangażują nasze mięśnie, no i będą szybsze efekty. Także ja zawsze zachęcam do tego, żeby to jakieś dodatkowe obciążenie brać, szczególnie jak mamy w planach taki trening. Mhm. Jeszcze chwila. I do góry. I cały czas staramy się utrzymywać pośladek napięty, czyli nie rozluźniamy taśmy. Jeszcze trzy i dwa i jeden. Wyciągnij nogę, tak żeby poczuć, że ona jest cały czas w napięciu i zaczniemy teraz robić krążenia nogą. Takie, to nie są duże krążenia. Chcę, żeby cały czas podczas tego ruchu czuć, że pracuje mocno pośladek, bo dzisiaj właśnie nasze pośladki będą w ogniu. I za chwilę, może jeszcze nie teraz, ale za chwilę mam nadzieję, że wszyscy to poczujemy. I jeszcze krążenia w jedną stronę, tak żeby kontrolować gumę, żeby ona nie spadła. Jak ona się zsunie, czy czujecie, że właśnie, że już nie ma żadnego napięcia, to wtedy przerywamy ćwiczenie i poprawiamy gumę, bo to jest najważniejsze. Ok, uwaga, zmiana kierunku, krążenia w drugą stronę. Cały czas utrzymuj delikatnie napięty brzuch.
Okej, ja już czuję, no już jest moc w pośladku. Ale to lubimy, no po to się tutaj spotykamy, prawda, żeby tej mocy trochę poczuć. I jak tak jest, to znaczy, że jest idealnie. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Zegnij nogę w kolanie, stopa flex i unosimy nogę. Tak jak chcielibyśmy dotknąć piętą do sufitu. I znowu cały czas jesteśmy w napięciu, pośladek w ogniu, tylne udo w ogniu, a my dzielnie ćwiczymy. Robimy już ostatnie powtórzenia w tej serii w pozycji klęku podpartego i zaraz przechodzimy dalej. Jesteście gotowi? Tak zerkam na Was i widzę, że jest pełna gotowość. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wow! No jutro pewnie będą zakwasy, ale to sama przyjemność. Kładziemy się na boku, podeprzyj głowę na dłoni. Cały czas guma zostaje nad kolanami, dolna noga zgięta, druga, wy, y, druga wyprostowana i unosimy górną nogę. I nie opuszczamy jej tak nisko, żeby guma przestała działać, tylko cały czas tutaj guma jest w napięciu, żeby czuć, jak całe udo pracuje. Pośladek. I żeby była ta moc. Jest. <laughs> Ja czuję, że ta moc jest. Mhm. I wznos. Wznos. Nie zapadaj się w klatce piersiowej. Klatka piersiowa uwypuklona. I jeszcze troszeczkę. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Połącz teraz ze sobą paluchy, stopy uniesione i będziemy robić zbliżenie kolan do siebie, ale znowu na cały czas napiętej gumie i oddalenie, odwodzenie górnej nogi. Wydech, wydech. No to jest jedno z ciekawszych ćwiczeń na mięśnie pośladkowe. Ciekawsze, czyli znaczy takie, które naprawdę działają i które mają ogromną moc. Ale wiecie, jakie jędrne będą pośladeczki później. No i przede wszystkim to jest największa grupa mięśniowa i musimy dbać o to, bo też mocny pośladek to jest zdrowa postawa, a zdrowa postawa to jest brak bólów, brak napięć i sprawne ciało. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Teraz połącz ze sobą pięty, stopa flex i ostatnie powtórzenia w tej serii bocznej. Damy radę, kochani. Wierzę w nas bardzo mocno.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Utrzymaj jeszcze parę sekund. I z wydechem opuszczamy. Pośladeczku zrobiłeś dobrą robotę. Idziemy na drugą stronę. Dobra, cały czas zostawiamy taśmę nad kolanami. Jeśli się poprzesuwała, to możemy również ją przesunąć bliżej kolan. Wracamy do naszego klęku podpartego i zaczynamy pracę drugą nogą. Prostujemy. W moim przypadku to jest lewa noga. Mhm. I wznos. I unosimy. I pamiętamy o tym, żeby gumę utrzymywać cały czas w napięciu. I pośladek spinamy. Unosząc nogę robimy wydech, wydech, wydech. Mhm. Cały czas w klęku podpartym wydłużaj kręgosłup. Oddalaj barki od uszu. Delikatnie podciągnij pępek do kręgosłupa i pracuj. Wiecie, każde nasze spotkanie my sobie ćwiczymy razem, ale tak naprawdę każdy z nas ćwiczy tylko dla siebie, bo nie da się zrobić czegoś takiego, że ja na przykład wykonam ćwiczenia za Was. To jest robota do wykonania przez każdego z nas. Ok. Trzy, dwa, jeden. Noga uniesiona i teraz robimy krążenia. I e, wybieramy taki zakres ruchu, obieramy taki zakres ruchu, żeby znowu cały czas guma była napięta, żeby cały czas czuć moc w naszym pośladku. Ojeju, mocno czuć, naprawdę. Ale czy to nie jest przyjemne? Napiszcie mi w komentarzu po zrobionym treningu właśnie ile przyjemności dzisiaj odczuwaliście w czasie tych ćwiczeń. I uwaga, zmiana kierunku. W drugą stronę, krążenia. Jeszcze pośladek, pracuje mocno. Nie poddajemy się, działamy do końca. Jeszcze tutaj zostało nam parę powtórzeń. Yo, wydech, wydech. Nie zapominamy o najważniejszym. Trzy, dwa, jeden. Zegnij nogę w kolanie, stopa flex i podnosimy. Mhm. Tak, tutaj właśnie ta stopa flex i ta próba dotknięcia piętą do sufitu też daje fajną moc w pośladku. Bardzo mocno angażuje nasz mięsień pośladkowy wielki i myślę, że właśnie to czujecie. Podciągnij pępek do kręgosłupa, żeby nie zapadać się w odcinku lędźwiowym i działamy. Wow!
Ostatnie osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Woo! Ok, przechodzimy do leżenia. Druga strona, druga noga, znaczy ta noga, która pracowała. Dolną nogę mamy odłożoną na matę. Poczekajcie, przesunę troszkę mikroport. Górna noga wyciągnięta i unosimy nogę. Troszkę mi się mata zjechała do góry, także opuszczam i góra, góra. Mhm. Jestem ciekawa, czy Wy już po tych ćwiczeniach jesteście w stanie jeszcze wykrzesać troszkę radości i te uśmiechy do mnie posłać. Chociaż kilka tych uśmiechów. Taki na mikrosekundę, jak się pojawi, to ja już będę mega zadowolona. Ja wiem, co Wy czujecie, bo ja czuję dokładnie to samo. Ja czuję taki ogień w pośladkach, taki właśnie, który lubię. I wiem, że jeszcze ten trening, no pewnie jutro będę czuła tak solidnie. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Połącz ze sobą palce i odwodzimy kolano. Wydech, wydech. To jest nasze przedostatnie ćwiczenie w tej serii. Ale walczymy do końca, nie poddajemy się. Już coraz bliżej końca, kochani, damy radę. Wydech, wydech, pięknie. O to chodzi. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Połącz teraz ze sobą pięty, stopy flex i ten sam ruch. Odwodzimy kolano. Wydech, wydech. Guma jest cały czas w napięciu. Wydech, wydech. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Przytrzymaj chwilę kolano odwiedzione. Jest dużo mocy, jest napięcie. I z wydechem opuść kolano. Dobra robota. Przejdźmy teraz do leżenia na plecach. Guma zostaje cały czas nad, kolana, nad kolanami, tak, na udach. Ustawiamy stopy tak, żeby czuć, że tutaj już przeciwstawiamy naszą siłę gumie i z wydechem unosimy biodra i opuszczamy. Wydech. Napnij pośladki, kiedy biodra znajdą się u góry. Wydech.
Wydech. I jeszcze sześć, pięć, mhm, cztery. Nie unoś bioder za wysoko, tak żeby znalazły się na wysokości ud i brzucha. Zostaw teraz biodra uniesione i odwodź kolana na zewnątrz. Wydech, wydech. Super. Doskonale. I tutaj troszkę powalczymy też z naszymi udami. Pamiętajcie, żeby nie wracać do tego miejsca, kiedy nie czujemy żadnego napięcia. Cały czas tutaj pracujemy naszymi mięśniami i dzięki temu ten <laughs> trening przyniesie bardzo dobre efekty i bardzo szybkie. Jak będziemy powtarzać trening z gumami dwa, trzy razy w tygodniu, dodając nasze jogi i pilatesy, no to ciało przez no, miesiąc, może trochę dłużej, naprawdę się pięknie zmieni. Ostatnie sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Z wydechem teraz rolującym ruchem kręg po kręgu opuść biodra. Mhm. I gdy znajdziemy się już na brzuchu, to przełożymy gumę na stopy. Znowu napniemy gumę, wyprostujemy nogi. Nie musimy ich doprostowywać, bo to jest trudne. Jak się uda, to tak, jak nie, to nie. I teraz będziemy opuszczać nogi i unosić. Wdech i cały czas rozpychamy stopami gumę. Mhm. Spójrz na swoje palce i zrób też taki ruch palcami, żeby palce były u stóp jak najbardziej rozczapiżone, żeby była przestrzeń między palcami. To też jest dobre ćwiczenie na zdrowe stopy, na to, żeby przeciwdziałać haluksom, żeby zmniejszać haluksy. Okej, dobra. Zostaw teraz stopy na wysokości czterdziestu pięciu stopni. Podnieś głowę, ułóż dłonie na potylicy i będziemy zbliżać łokieć do kolana, wracamy do centrum i druga strona. Mhm. I cały czas kontrolujemy gumę, żeby ona była w napięciu i tutaj nigdzie nam się nie spieszy, bo każdy ruch czy każde pozostanie w bezruchu i tak mocno angażuje nasze mięśnie. I możemy je mocno poczuć i przede wszystkim też kontrolować ten wolny ruch. Wydech. I jeszcze wydech. Ok. Cztery. Super. Trzy. I dwa. I jeden. Doskonale. Połóż głowę. Przełóż teraz gumę na kostki, nad kostki, na dolne nogi. Wyciągnij palce point i teraz e, odwodząc od siebie nogi, opuszczaj je. Mhm. I cały czas zostając w ruchu odwodzenia, podnoś nogi. Jest moc? Trochę tak. Ok, jeszcze opuszczamy i podnosimy. Dobra wiadomość jest taka, kochani, że to już nasze ostatnie ćwiczenie z gumą, także dajemy z siebie wszystko na to zakończenie naszych ćwiczeń. Będę czekała oczywiście na Wasze komentarze, jak zawsze bardzo lubię je czytać. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, to zachęcam do tego, żeby nie przeoczyć kolejnych odcinków, które będę dla Was przygotowywać. Jesteśmy tu po to, żeby zachowywać dobrą formę, żeby świetnie się bawić na macie, no i żeby mieć fajną sylwetkę. Mhm. Dobra, ostatnie powtórzenie. Zostańcie na górze, odwiedźcie od siebie nogi. Wdech i z wydechem rozluźniamy. Ściągnij gumę, przyciągnij kolana do klatki piersiowej, troszeczkę się pokołysz z jednej strony na drugą. Teraz się rozluźnimy, troszkę rozciągniemy te mięśnie, które dzisiaj naprawdę mocno popracowały. Zostaw lewe kolano przy klatce piersiowej, odstaw prawą nogę. Rozluźnij pachwinę, rozluźnij brzuch. Jeśli się uda, to z tej pozycji wyprostuj prawą nogę do końca. Kolano mocno przytulone do klatki piersiowej. Mhm. I teraz wyprostujemy lewą nogę, chwytając się pod udem. Być może uda się jeszcze troszkę bardziej przyciągnąć nogę w stronę klatki piersiowej. Wtedy chwycimy za łydkę i czujemy fajne rozciąganie naszej tylnej taśmy. Może przejdziemy wyżej na kostkę. Rozluźniamy się, staramy się opuścić barki do maty. I z wydechem zegnij nogę w kolanie i przenieś kolano do przeciw, na przeciwległą stronę. Wyciągnij ramię do boku. Rozluźnij się, oddychaj, uspokajamy już oddech.
Weź wdech i wydech. I z wdechem wróć do góry, zostaw kostkę na kolanie, przyciągnij kolano albo chwyć się pod udem do siebie. Rozciągniemy pośladek, pośladek, który zrobił dzisiaj świetną robotę. Jeden pośladek, zaraz zaopiekujemy się drugim. Weź wdech i wydech. Ok. Zostawiamy teraz przytuloną prawą nogę, odstawiamy lewą. Rozmiękczamy ciało i próbujemy wyprostować lewą nogę, ale zostawiając to samo ułożenie prawego kolana, prawej pachwiny. Chwyć się teraz pod udem, doprostuj prawą nogę. Jeśli czujemy, że możemy pójść troszeczkę dalej, to łapiemy się pod łydką i znowu przyciągamy nogę w stronę brzucha. Oddychamy. Z każdym wydechem staramy się pogłębić pozycję. Może uda się chwycić za kostkę. I wydech. Z wdechem zegnij nogę w kolanie. Przenieś kolano na przeciwległą stronę. Pomału. Tutaj teraz fajne rozluźnienie naszych dolnych pleców. Wyciągnij ramię, spojrzyj na dłoń. Ja teraz patrzę na Was. Sama przyjemność patrzeć na te uśmiechnięte buzie. I szczęśliwe, że taki kawał treningu zrobiliśmy razem. Bardzo Wam dziękuję, że dołączacie do moich ćwiczeń. Zawsze jestem mega szczęśliwa, jak widzę, że Wam się podoba, że ćwiczycie i że zauważacie w sobie zmiany. Z wdechem wróć do góry. Połóż kostkę na udzie, przyciągnij do siebie kolano. Ach, to jedno z moich ulubionych ćwiczeń na rozciąganie pośladka, bo tutaj bardzo dobrze czuję właśnie jak się po tych ciężkich ćwiczeniach na pośladki rozciąga, relaksuje i dzięki temu też y, y, pamięć o dzisiejszym treningu jutro może być trochę mniejsza. Super, chwyć się teraz pod kolana i delikatnym zamachem przejdź do siadu. Usiądź do mnie przodem. Gumo, dziękujemy Ci, że dałaś nam takiego czadu. Fajnie, zostawiamy Cię na kolejne treningi, bo na pewno jeszcze będziemy zabierać nasze gumy. Z wdechem szerokim łukiem przenieś ramiona do góry, z wydechem opuść dłonie na wysokość klatki piersiowej. Z wdechem unieś jeszcze raz w drugą stronę. Opuść szerokim łukiem, połącz na wysokości klatki piersiowej. Uśmiechnij się do mnie szeroko i powiemy teraz razem nasze dwa magiczne słowa. Jest pełna gotowość?
Jest, ok. Trzy, dwa, jeden. Mamy to! Woo, woo, woo! Kochani, bardzo dziękuję za dzisiejsze wspólne ćwiczenia w naszym trio. Ty, ja i Guma. Jak Wam się podobało? Zostawcie mi komentarz. Zapraszam już na kolejne treningi. Jak macie czas, jak macie energię, to oczywiście odpalajcie filmy, które się zaraz tutaj pojawią na ekranie. Ja dziękuję za dziś i czekam na Was na macie. Buziaki. Mua! Pa! <laughs>